Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. A dzisiaj otworzymy sobie właśnie oto ten magazyn z Kajem, więc lecimy. Jest to drugi opening na moim kanale i przygotowałem nożyczki. Ja mam nadzieję, że mniej tępe, ale no, kto to wie tak naprawdę. Mm. No dobra, o wiele mniej tępe. Więc teraz to tutaj już wchodzi. Dobra, to sobie porwiemy. Nie, niepotrzebne. I moi drodzy, wyciągamy wszystko. O, dobra. Zjawiłem się gdzieś karta kola. Jest tutaj. Tak się ona prezentuje, moi drodzy. Karta Kola. Mamy standardowo paczkę kart oraz minifigurkę Kaja z turbopalnikiem, więc zobaczymy. No kurde, paczka mi wypadła. E, dobra, lecimy, to sobie odłożymy. W sumie, dobra, od czego zaczniemy? W tamtym openingu zaczęliśmy od paczki, więc teraz też od tego zaczniemy. E, mam nadzieję, że, e, że zrobię to jakoś lepiej, ciekawiej. Sorry, bo sąsiad wierci. Dobra. E... Ej, ty, powaga, sąsiad wierci. Czekajcie. Dobra, zrobiłem mu kołowrotek trzy, dwa, jeden i przestał. E, mamy paczkę kart Lego Ninjago. Dobra, nieważne, nie będziemy tego otwierać. Mamy karty. Y, będziemy je o tak od tyłu. Y, od tyłu będziemy brać, także ja nic nie widzę. I lecimy. Pierwsza karta. Mamy taką kartę. Jest to karta Pojazd Ejezora. Jeśli przegrasz pojedynek, dobierasz do ręki kartę ze swojego stosu zużytych kart. Ciekawa karta. Dobra, lecimy z następną kartą i będzie to podrasowany glider. Tutaj, dobra, lecimy dalej. Następna karta, następna karta. Jest to Dumni Mistrzowie Żywiołów. Nice. Następna karta, o, już zbliżam się do tej ostatniej. Legacy Ejezor. To jest, moi drodzy, ostatnia karta. I trzy, dwa, jeden i wow! Mega stwór magmowy potwór. Bardzo ciekawa karta, bardzo ładna. Czyli w tym openingu, o, jeszcze ta instrukcja. W tym openingu zdobyliśmy kola i właśnie to, i właśnie tego stwora, magmowego potwora. Stwora magmowego potwora, nie czuję jak rymuje. Dobra.
Więc co? Jeżeli chodzi o karty, to by było na tyle. Tak się prezentują mniej więcej wszystkie. A więc co? Myślę, że teraz przejdziemy już do samego ludzika, czyli do samego e, Kaja. Więc tutaj użyję moich niezawodnych nożyczek. W tym odcinku niezawodnych, bo w tamtym były jakieś tępe. Dobra, no niestety to już to brzydko będzie, ale trudno. Lecimy. Ja ogólnie mam strasznie mało Kajów w swojej kolekcji, nie wiem dlaczego. Wszystkich mam dużo, tylko Kajów mam mało. Okej, dobra, to chyba byłoby na tyle z tego, co my tutaj mamy. Yy, no więc co, ja to złożę. Czy tu mam gdzieś instrukcję? Tak z ciekawości? Mamy, więc użyję jej i złożę tego Kaja. Okej, moi drodzy, więc mojego Kaja udało mi się już złożyć. Tak on się prezentuje, mam nadzieję, że dobrze go złożyłem. I tak wygląda, naprawdę fajnie. Yy, a więc teraz co? Otworzyliśmy już karty, złożyliśmy postać, więc wydaje mi się, że teraz czas na gazetkę. Tutaj będą wszystkie rzeczy, które dzisiaj udało nam się zdobyć. Oczywiście oprócz tych folii, które są tu, wy ich na szczęście nie widzicie. Ale to dobrze. <laughs> No więc dobra, lecimy sobie z gazetką. W ogóle tak ona się prezentuje, co mamy zapowiedź magazynu Lego Star Wars. I co? Lecimy. E, dobra, pozwolę sobie to przesunę i ok. Fajnie. E, mamy oczywiście standardowo komiks, ale to już chyba w większości jest. Dob- złodziej czy dobrodziej, jak określiłbyś Ronina? Tutaj mamy jeszcze zapowiedź magazynu z Lego Jurassic World. I powiem wam, że ten magazyn był naprawdę bardzo fajny. Jeżeli chcecie go sobie zakupić, sobie zakupcie. Ja tak zrobiłem i żyję. I mam. I jest u mnie. Więc jeżeli wy byście chcieli, no to również sobie możecie go zakupić. A ja co, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba, byłoby mi bardzo miło. A i co, może wam potem pokażę jeszcze tego Kaja, pokażę wam, jak on wygląda. No więc co, ja już się z wami żegnam. Elo!